Cześć, mówi TheFuksa, a to jest kolejny odcinek Let's Play Terraria. W tym odcinku pójdziemy sobie poszukać latających wysp i pójdziemy na kraniec mapy w poszukiwaniu płetw. Dzięki nim można pływać pod wodą, bo gdy jesteśmy w wodzie tak normalnie bez płetw, to tylko się odbijamy od dna, a gdy mamy flipery, możemy, czyli płetwy, możemy pływać. No, musimy na niej naciskać spację. Jak znajdę, to pokażę, jak działa. Powinny one być na końcu mapy w morzu. O, widzicie, teraz możemy się tylko odbić. A dzięki fliperom będziemy mogli nawet stąd płynąć, o. Więc wiecie. I poszukamy może latającej wyspy po drodze. No daj blum. A szukałem tego. Gdzie to mam? To jest do zrobienia mikstur. Przydatna rzecz bardzo. Ciężka do znalezienia. Na innych światach nie mogłem tego znaleźć. Więc dobrze, bardzo dobrze. Robi się z Dayblooma się robi większość mikstur. Pozbieram sobie grzybków. No, już się oczy zaczęły respić. Teraz padnę pewnie, nie? Dlaczego by nie, nie? No, jeszcze raz chyba i padnie. No, jeszcze każdy jeden raz i by padł. O, jak fajnie. O, dalej Daybloom. Bardzo dobrze. Nie wiem, jak to się wymawia, ale mam nadzieję, że dobrze to mówię. No i następny. O, fajnie. Dobra, może pójdziemy sobie tędy. Szybciej się z tym... Oj, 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 padłem. To jeszcze raz tam pójdziemy. Wiecie co, ja zrobię cięcie i wrócę, kiedy będę tam, gdzie właśnie padłem. To zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Zobaczymy, może tutaj coś będzie, jakaś wysepka latająca. Ostrzegam, w takim budowaniu nie jestem zbyt dobry. W budowaniu takich jakichś słupów. Ja myślę, że mi nie starczy materiałów, ale mam kamienia w miarę dużo. <clears throat> Sorry, chrypkę mam. To jak ja zajdę później, to jest pytanie, żeby jak znajdę jakąś wyspę, żeby było chociaż tam podkowa, będę mieć jak zejść.
Dobra, ja myślę, że starczy. Jeszcze trochę. Myślę, że starczy. O, już zabiłem się. Ja to jestem dobry, nie? Jak ja tam teraz wyjdę? To jest pytanie. Ale zwaliłem to. No, czekajcie, wezmę może coś do budowania, jak mam. <clears throat> Mada mam. A, i jeszcze znalazłem w cave'ie, bo byłem przed chwilą jeszcze. To wiecie, co znalazłem? Demonit. 4 sztuki były. Nawet dobrze. Też wezmę. Dobra, i jedziemy dalej. Mam nadzieję, że mi się uda tam dojść w miarę szybko. Ale fajnie woda. Dobra, koniec głupiego gadania, lecę tam już. Czekajcie, pochodnie zrobię. 57. Lecę dalej. Chyba już niedaleko. Chociaż nie, pamiętam tą górkę. <clears throat> Przepraszam. To jeszcze trochę jest. <clears throat> Grzybów nigdzie nie widzę po drodze. No, mam nadzieję, że coś znajdę. Mam mało życia. Life Crystala by się przydało znaleźć tak ze 2, chociaż ze 3. Dobrze by było. Byśmy mieli więcej życia. Life Crystale dają po 20 życia, czyli po jednym takim serduszku. Bo jedno serduszko ma 20 życia. Mam na razie 100, czyli 5 serduszek. Maksymalnie można mieć 20 serduszek i można mieć 400 HP. To jest maksymalne życie w grze. Moim zdaniem dobrze by było mieć tak gdzieś zamiast 400 mogliby dać 600 około. Lepiej by było. Dobra, wbijamy tam jakoś. Najgorzej Na początku. I dlatego jest fajnie, kiedy się grappling hooka znajdzie. Haka, bo grappling hooka się robi z hooka właśnie. O, jesteśmy. Mam nadzieję, że coś będzie. Że na darmo nie ginąłem. Uff, jaki fart. Myślałem, że znowu lecę. Powoli, może się troszkę cofnę. Już poszło 100 kamienia. Dokładnie teraz. Jest! Ty, jaki fart, patrz tu. Ale trafiłem. O, ale silvera, o ja. Mam farta. Nick pomaga jednak. Uff, fajowsko. Już się nie spodziewałem, że będzie jakaś wyspa. Ale powiem wam, co można znaleźć na wyspach. Na wyspach możemy znaleźć... <clears throat> Niech sobie przypomnę. Mamy podkowę. Fajnie. Gdy mamy założoną podkowę, tak jak tu, to gdy spadamy, to nie bierze nam w ogóle życia. W ogóle nam nie zabierze życia, jak spadniemy z wysokości. Mamy 3 granaty, bardzo mocne, 19 monet srebrnych i strzały. I pochodnie. Fajnie. I możemy jeszcze znaleźć na wyspie Shiny Red Balloon, czyli mały czerwony balonik. Dzięki niemu możemy większe skoki robić i coś jeszcze, nie pamiętam tylko co. Nie pamiętam, może sobie przypomnę kiedyś indziej i powiem. No i harpia, super. Tylko harpii mi brakowało. Nowe NPC dane. Dobrze, mam Jester Zero. No nie, no żartujecie. Trzeba będzie to wykopać później. To ja robię cięcie i będziemy właśnie kopiąc silvera. Zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Mam nadzieję, że mnie harpia nie dorwie, ta co tam lata nad nami, jak widzicie. Raczej nie, bo tutaj nie doleci. Zaczyna się robić noc. Jeszcze muszę iść na ten. Tutaj się zabarykaduję. Jeszcze zapomniałem, my mamy iść jeszcze na koniec mapy, tam gdzie jest woda. Na końcu. Czekajcie, tutaj spróbuję dać coś. Może mat to był głupi pomysł. Dobra, już nie spadnę.
Kopiemy dalej. Tego silvera jest trochę, więc zrobimy sobie wyposażenie, czyli chodzi mi o hełm. Na wszystko jest chyba potrzebne około, czekajcie, 80 sztabek, jeśli się nie mylę. W domu mam jeszcze 14. Teraz już mam na razie 37. Tutaj jest jeszcze, tam jest dalej jeszcze złoże. Więc jest tego troszkę, jest. Bardzo dużo troszkę. Czekajcie. Cyk, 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 cyk. Trzeba tam wyjść teraz. Dobra, teraz idziemy dalej. Goldor? Też jest? Wow, ty, jest, jest, jest. Złoto. Fajnie. Lecimy dalej. Tu jest troszeczkę. <laughs> Jakby jeszcze tutaj było dwa silvery, to by wyglądało jak creeper mały. Noga, noga, tu głowa. Ha, śmieszne. Jeszcze tam widziałem, było sporo z boku. Więc tam teraz pójdziemy też spodem. Boże. Tu do góry sobie pójdziemy. Dobra, idziemy dalej.
Tam jeszcze coś powinno być. W miarę na razie mamy 81. Sztabki się... Jak on tam? Którędy? Jak on tam wlazł niby? Tamten... On się musiał tutaj zrespić pewnie. Bo tutaj by nie wszedł tędy ani tędy nigdzie. Czyli się zrespił u mnie w tuneliku przez wyspę. Patrzcie, ile harpi. Tak jak mój kolega. Patrzcie, ile harpiów. Lecimy dalej. Chyba już dochodzę. A to był kamień? Nie, jest trochę silver. Mamy 95, plus tutaj jeszcze się dobije do setki. A, dobrze, mam podkowę. Uff, długo leciałem. Czekajcie, lecimy dalej. Oj, źle zrobiłem. Dobra, będę je rozwalał, bo czym to się rozwala? Toporem. W następnym odcinku może spróbujemy rozwalić Eye of Cthulhu. Mini, znaczy to jest boss. Najłatwiejszy. Ale nie wiem, czy go rozwalimy. My jesteśmy na razie bardzo słabi. Więc... O, kajdanki mi dropły, już mam jedne. Ja nie rozumiem, czego one się też na kaktusach nie kują. No, oczy są wrażliwe bardzo. Unik. Tak samo zombie. No dawaj, oczko, dawaj.
Tak jest łatwiej nawet. Ciekawe, czy będzie coś widać na tym filmiku. Mam tutaj arrow. Jestem ciekaw. Mam nadzieję, że znajdziemy flipery. Powinny być. W skrzynce one są. Na końcu mapy. Spróbujemy, mam nadzieję, że będą. Ole grzybków. Dużo, dużo lepiej dla mnie. 6 grzybków plus gwiazdka. Daj bloom. Chyba się dzień robi, czy nie? Czy mam zwidę? Ale fart, ale fart, ale fart. Dobrze, zaraz powinien być dzień. Miejmy nadzieję. Ile mam silver? Mało mam. Water leaf znalazłem. Fajnie. I mamy 112 silver. Ale grzybków. Bardzo dobrze. Daleko jest ten koniec mapy. Jeszcze dungeon powinien zaraz być. Bo z tamtej chyba nie wiadomo, czy jest strony. Więc pewnie z tej będzie, jak się nie mylę. Ja zawsze mam z prawej strony dungeony na każdym świecie. Z prawej strony mapy są wszystkie moje dungeony. 18 grzybków. Dobrze. Dawaj, dawaj. No i dungeon, tak jak mówiłem. Oj, wycofamy się. Come on. Przepraszam. Chciałem sobie zebrać garnuszki i idziemy dalej.
Nie chcę paść. Ha, jeden strzał, dwóch zabitych. Double kill. Oj. Dungeona zamuruję. Dobra, idziemy dalej. Za tym ma być koniec mapy, więc... <laughs> Jaki koniec mapy śmieszny. O, już widzę skrzynkę nawet. Patrzcie, dungeon i od razu jest koniec mapy. Ej, nie ma fliperów. Jest tylko... Nie wiem, co to jest. Pierwszy raz widzę. Laser potion, granady, copper. No i nie ma miejsca na torcze chyba. Ojej, zaraz padnę. Ale dobra, teraz już mogę. Chociaż nie, ciężko, żebym padł. Gdzieś miałem torcze. Sobie oświetlić tutaj. Dobra, tu mnie nie dorwie. No i padła, a mi nic nie dropło. Dobra, spadam. Czekajcie, muszę zobaczyć, co to jest. Tam może coś dokłada, wiecie? Tak, ja to jestem mądry jednak. Dobra, jest zero. Ojeju, chyba nie zdążę. I padnę. Ajajaj, utopiłem się. To żyje? Dobra, czyli pojawiamy się i kończymy. Nie znalazłem niestety płetw. Znalazłem jakiś badziew, nie wiem, co to jest w ogóle. A, chyba tym się bliżej jest woda oddychania. Jak wejdę do wody, zaraz idę zobaczyć i to stestuję. Ale wyprawę możemy uznać za udaną, ponieważ znaleźliśmy latającą wyspę. Aha, czekajcie, mam pomysł. Wysoko. A ja mogę oddychać. Ujdzie. A ja nawet nie wiedziałem. Gdybym to użył, pewnie bym się tam nie zabił. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Cześć!